Dzień dobry, dzień dobry. Witam Państwa dzisiaj na moim kanale ponownie. Dzisiaj taki troszeczkę będzie temat kontrowersyjny być może, ale jestem ciekawa, czy też niektórzy z Państwa mają taki dylemat, mają takie dylematy jak ja mam. Nie tylko ja. Otóż chodzi mi o odbiór niektórych perfum jako zapach kociego moczu, bądź paliwa lotniczego, bądź zapachu benzyny. Słuchajcie, czy spotkaliście się z tym? Bo y, ja tak. Y, I u mnie zaczęło się to po przejściu, y, wiadomo jakie choroby, w której oczywiście nie miałam ani węchu, ani smaku. Y, to było okropne. No ale myślałam sobie, infekcja i tak dalej, przejdzie, wróci wszystko do normy. No niestety nie wrócił do normy. I e, wiecie co, ja poszłam z tym do e, mojego lekarza. Mm, po prostu tak sobie, no spytać się, no, no bo mi to przeszkadzało, tak? E, I on mówi tak do mnie, no niestety, prawie siedemdziesiąt, siedemdziesiąt procent ludzi zgłasza się do mnie z tym problemem po, po przejściu tej choroby, którzy maj, które mają y, zniekształcony odbiór zapachu, zupełnie y, odbierają go jako, y, jakby to powiedzieć, no, nieistniejący w, powiedzmy w jakichś produktach, na przykład banany, na przykład pomidory, nie pachną im pomidorami, tylko cebulą, albo no po prostu no, no, na takiej zasadzie, że ten zapach jest zmieniony i że mm, na przykład są rok po, po chorobie, bo ja tak właściwie liczyłam, że to przejdzie, ale nie. A wiecie, od czego u mnie się zaczęło? Ja, yy, że ja poszłam do lekarza. Yy, Ja jeszcze wtedy pracowałam i ja wróciłam po tej chorobie do pracy i u nas była taka pacjentka, która używała perfum Marka Jacobsa Daisy. Tak? Daisy. Nie, to nie było Daisy, to było Decadence. O, Decadence, bo to taka zielona torebeczka. Ja to widziałam, one mi się te perfumy nigdy nie podobały, ale słuchajcie, że się nie podobają, to znaczy nie są w moim typie, a że zaczęły, zaczęłam je odbierać jako yy, Zapach paliwa lotniczego, benzyny, no coś okropnego po prostu. I wiecie, co ja do tej mojej <laughs> pacjentki powiedziałam? Ja mówię, no pytałam się, czy zmieniła, czy to jest jakiś, jakaś inna partia, yy, czy zmieniła yy, zapach? Ona mówi, nie. Nie. Ja mówię, kurczę, jak one śmierdzą benzyną. No ta nam, ta pacjentka zrobiła takie oczy i mówi, głupoty pani opowiada, nie? Wiecie co? I spytałam się koleżanek. I tak, tutaj zdania były podzielone. Jedne to odczuwały jako ładne, ładny zapach. Ale większość, jednak większość odczuwała to inaczej. E, właśnie jako e, kocie, e, powiedzmy tak siki, e, jak ko-, kocia kuwetta. E, inne odczuwały to również jakieś dziwne, mm, nie wiem, porównania robiły do benzyny, właśnie do jakiejś smoły, do asfaltu. Ja się złapałam za głowę, słuchajcie, więc, więc stwierdziłam, że to były wszystko osoby, które przeszły tą chorobę w dwa tysiące dwudziestym roku, dwa tysiące dwudziestym pierwszym też, w dwa tysiące dwudziestym przede wszystkim. Jedne przeszły lżej, drugie przeszły ciężej. No wiecie, kiedyś się też chorowało na, na, na infekcję i, i ten zapach wracał do normalności. Ja nigdy w życiu po jakiejśkolwiek ciężkiej grypie czy, czy infekcji nie, nie odczuwałam e, później e, perfum jako zapach benzyny, e, paliwa lotniczego, smoły, no nie wiadomo czego jeszcze. No i wybrałam się do lekarza, właśnie on mi powiedział o tym, że tak dużo osób e, cierpi na, na te mm, zakłamane właściwie, zakłamany odbiór e, e, zapachów. I powiem Wam, że to, to ponoć e, trwa do dzisiaj. Lekarz mi, le, lekarz, który chorował zresztą razem ze mną w tym czasie też na, na tą chorobę, to znaczy w tym samym czasie żeśmy chorowali, jemu też nie powrócił y, węch w takim stanie stuprocentowym jak przed tą chorobą. Oraz też miał, powiedział mi, też mam zniekształcony odbiór zapachów. No, skończyło się to na tym, że porozmawialiśmy i no, tak jak stwierdził, wiele osób tak odbiera i przychodzi do nim z, z tego, przychodzi do niego z tego rodzaju problemem, czyli pomidory nie pachną jak pomidory, <clears throat> banany nie pachniały jak banany, wokół siebie czują zapach benzyny, właśnie kociego moczu, no Ja się w tym momencie trochę uspokoiłam, że wiecie, że to nie jest, że nie tylko ja tak odbieram te zapachy, ale u mnie to było konkretnie na perfumach, tak? W ogóle weszłam na taką grupę, wiecie, Amnosomia się nazywa i tam właśnie było o zmianie tych, odbioru tych zapachów. I już wiedziałam, że bardzo wiele osób cierpi na to, w tym i ja. No więc co lekarz mógł mi dać? Da, dał mi zespół, dał mi, tak, zespół witamin z grupy B, które brałam, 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 brałam. Nic się nie poprawiało, słuchajcie. Natomiast, no, yy, zaczęłam używać perfum. I te, które ja mam w domu już od, od powiedzmy od na stałe, od kilkunastu lat, których używam na przestrzeni właśnie kilku bądź kilkunastu lat i przed tą chorobą, one powiedzmy odpowiadają mi i nie mają, nie miały zmienionego zapachu i nie mają do tej pory. Więc nie czuję. Oczywiście jest, jest parę zapachów, które już mi się nie podoba. Inaczej, inaczej je odbieram, ale większość, które posiadam, mają ten sam zapach i dalej nadal ich używam. A mało tego, w zeszłym roku doszedł Eden Cacharela, gdzie ja kiedyś pamiętam, dawno, dawno temu wąchałam ten zapach. Oj, to już jest stary zapach. I po prostu mi się nie podobał. I słuchajcie, niektórzy go odbierają jako zapach starej piwnicy, stęchłej piwnicy, jakiegoś cmentarza, no, no widzicie, więc, więc jest to różnie, a, a na mnie on leży pięknie. I, i druga sprawa, zapach tego kociego moczu właśnie w tych perfumach Decadence. Powiedzcie mi, czy ktoś z Was używał tych perfum i też ma taki, też miał taki mm, odbiór tych perfum zawsze, bądź po przebytej chorobie. I muszę Wam jeszcze jedną rzecz powiedzieć, że bardzo często na ulicy, w sklepie, na ulicy, czy będąc no po prostu w jakimś większym gronie, właśnie wyczuwam nierzadko kogoś, kto pachnie na pewno pięknymi, pięknym zapachem, bo na przykład byłam z kimś i ta osoba odbierała zupełnie inaczej, jako piękny, taki wiecie, waniliowy zapach, taki tabakowo-waniliowy.
A ja to o, ja ten zapach odbierałam jako zapach smoły, dymu, ale raczej bardziej taki benzyny i paliwa lotniczego. O, tak to, tak to określa, tak to się określa, że tak wiele osób określa odbiór niektórych zapachów. I słuchajcie, to mi się nie zmieniło do dzisiaj. Naprawdę. I wiecie co, ja jeszcze rozmawiałam z lekarzem, no te witaminy z grupy B, no nie, nie pomogły mi za bardzo. Natomiast zapytałam go właśnie, no dobrze, no, no panie doktorze, no tak, tam pogadaliśmy, ja mówię, no ale ja używam na przykład perfum, których używałam tam dwadzieścia lat temu, piętnaście lat temu, osiem lat temu i one nie zmieniły w ogóle się u mnie w odbiorze. A on mi mówi tak, wie pani co, ja mam to samo. On też, no wiecie, no lekarz, no, no dyskretnie, ale zawsze tam gdzieś był, czy, czy przy pogoleniu jakimś dobrym, dobrą wodą, dobrej wody używał, czy, czy gdzieś tam delikatnie używał dobrej wody. Natomiast on powiedział, że w tej chwili to on już całkowicie zrezygnował. Jedynie tam e, używa po goleniu jakiejś wody, a i tak natrafił na jedną, której kiedyś używał bardzo, bardzo dawno i ona na nim pachnie najlepiej. Reszta mu, reszta mu cała śmierdzi. I tak jest z panią, ponieważ pani mózg widocznie zapamiętał te zapachy jako dobre, ładne, e, układające się mm, na pani. A wszelkie nowe zapachy albo mm, ten mózg zaakceptuje i będzie pani odbierać je dobrze, albo właśnie pojawi się coś takiego, że no będzie szaleństwo w odbiorze, czyli właśnie będzie pani odczuwać zapach benzyny, on mi powiedział właśnie tego dymu, paliwa lotniczego, kociego moczu. Słuchajcie, no on był na jakiejś konferencji poświęconej właśnie tym powikłaniom po tej chorobie, po tej pandemii i niestety ogrom ludzi na całym świecie po latach do tej pory zgłasza właśnie e, takie mm, powikłania, które nie ustępują i ludzie próbują, e, lekarze próbują e, to zbierać w jedną całość, e, gdzieś naukowcy i leczyć to różnymi sposobami, to znaczy, no, różnymi sposobami. Czyli na przykład witamina B, no wiadomo, ona odbudowuje nerwy, ona y, wzmacnia te nerwy, te mieliny, mielin, mielinki nerwowe. I myśleli lekarze, że to coś da. Natomiast wydaje mi się, że te osoby, które przeszły łagodnie tą chorobę, y, tego kowida, może mi nie zbanują kanału, to powraca, powraca ten węch z powrotem i smak w stu procentach. Natomiast mogę powiedzieć z własnego doświadczenia i z obserwacji otoczenia, jako że po tej chorobie wróciłam do, do pracy, że jednak w moim otoczeniu pięćdziesiąt procent osób nie odzyskało nawet do tej pory w ogóle takiego, taki, takiego odbioru zapachów i perfum, na przykład, jakie miały przed chorobą. Bardzo dużo też osób czuje dym w perfumach, jakoś, nie wiem, no, dym papierosowy. No są takie różne, te słuchajcie, te, od, te odbiory tych perfum, że, mm, że to jest aż dziwne. Ciekawe, czy kiedyś oni to rozwiążą, rozwiążą, co zostało uszkodzone podczas i dlaczego to się nie chce tak, nie chce tak do końca wrócić. Bo słuchajcie, ja będąc w jakiejś takiej dużej perfumerii, chcąc wypróbować jakiś nowy zapach i <laughs> używając go po prostu i wyczuwając w tym momencie, że on mi śmierdzi po prostu jakimś asfaltem rozgrzanym, o tak bym mogła to porównywać, smołą i asfaltem rozgrzanym, i to po prostu no, momentalnie go odstawiam na półkę, bo to jest tak silny zapach, to jest tak silny, tak świdrujący, że no po prostu ja już dzisiaj bym chyba mm, miała problem z, z doborem tych nowych zapachów yy, bardzo. Powiedzcie mi też, yy, jeżeli Państwo możecie, yy, zostawić jakiś komentarz, yy, czy ktoś z Państwa, albo być może z rodziny, z bliskich, znajomych też ma taki problem. Bo jeszcze mam drugi problem, powiem Wam, z, tą, z tym właśnie zaburzonym odbiorem zapachu, że niektóre zapachy po prostu są tak silne, Ale są niezmienione. Na przykład co? Na przykład zapach, zapach smażonej cebuli. Słuchajcie, jak u mnie ktoś, nie wiem, smaży cebulę, no to zapach jest ładny, jak ja jest, się trzymam od tego z daleka. Ale sama nawet jak smażę tą cebulę, to dla mnie to po prostu jest, mnie to przyprawia o ból głowy i, i po prostu to jest dla mnie tak śmierdzący zapach, nieładny, bo cebula smażona pachnie przecież ładnie. E, zawsze pamiętam, że jak się gdzieś czuło zapach smażonej cebulki i e, na przykład od razu się to kojarzyło na przykład z pierogami ruskimi. Ale wiecie co, nauczyłam się z tym żyć. Z tym się nauczyłam żyć. Natomiast właśnie mm, chciałam się dowiedzieć, czy Państwo macie mm, odbiór zniekształcony właśnie niektórych perfum, albo yy, pachną one Wam dziwnymi, no nie do określenia nutami zapachowymi, które nie powinny tam w ogóle, nie powinny tak być odbierane, bo ich tam nie ma. Dobrze, to by było na tyle dzisiaj. Pozdrawiam Państwa serdecznie. Dziękuję za oglądanie, za łapki i za komentarze. Bardzo, bardzo, bardzo. No, jestem ciekawa, czy ktoś z Państwa ma też taki problem. Pa, pa, do następnego razu.